Dzisiaj troszkę chłodniej, to aż chcę się popracować w szklarni. Pousuwałam już trochę chwastów, ale jeszcze nie jest idealnie. Sporo zielonych pomidorów. Sporo, sporo. Tam z tyłu mamy papryczkę chili. I też Wam pokażę, ale...
Którą ja w tym roku spróbuję.
Dobra. Też tam jest trochę sztuk. Tutaj tak, tu zioła, a tutaj pomidorki, które można byłoby już pozbierać. Janek mi tu właśnie pokazuje pierwszą naszą cytrynę. No ja jestem przeszczęśliwa. Pamiętacie, jak ją targałam z Włoch? Dwie. Tu jest pierwsza i na niej jest jeden owoc, ale jest szansa, że tu jeszcze będą owoce. A tam mamy drugą i też widzę na niej kwiatki. O nie, i jakieś suche liście. A to musimy przyciąć. Widzicie, tu są kwiatki i tu też jest taka mikrocytrynka.
Gdzie?
Widzisz?
O, no mikro.
A domem u rodziców zbiory wiśniowe. Szaleli tutaj w takim koszu dorabianym. No, trochę tych wiśni, mimo tych przymrozków, to powiem wam, że tak pod korek jest. Dwie odmiany, jedna taka jakby bardziej ciemniejsza, druga taka jakby bardziej jaśniejsza. Ale na ten moment, no patrząc na całe pole, źle to raczej nie wygląda. Nie widać jakichś dużych zmienności na polu, żeby coś ją bolało. Na ten moment jakichś może rekordów nie ma, ale przynajmniej nie klęczę, co nie? Więc powoli się zbiera. Teraz może coś wody dopada, to będzie ideallo. Wysoka temperatura i kukurydza się weźmie w końcu. To są właśnie porządki. Z miejsca na miejsce. Zastawione. Dobrze, dobrze, że ma padać. Niech stoi, czeka. To tylko przesmarowanie prawdopodobnie zostało.
No tam to jeszcze jest w miarę, nie?
Wojtek, ale ona jeszcze będzie jeździć, zobacz.
No ja wiem, Krzysiek, że będzie jeździć, ale jak Amazonkę podepniemy, to może się ślizgać, nie? A także trochę bieżnika było.
No. Dobra, dobra. Nie, ona coś się puszcza, tak?
Ona patrz, tutaj jest ciśnięta.
A gdzie, jaki to jest rozmiar? Dobra. Dobra, poszukamy coś. Ze 100 mila jeszcze pewnie, co?
No 14 na 9, 24. Bo z głęboszem, Grzesiek, to będzie się ślizgać, ale do siewów po rzepaku sucho to mógłbyś siać 120.
Nie, to jeszcze będzie.
To jeszcze będzie, tak.
Tak.
A tutaj jeszcze jedna jest.
To się napnie i będzie git. To jest nacinarka.
A tutaj jeszcze jedna.
Nacinarka jest, no.
Jest nacinarka, no.
No to faktycznie.
Większy niż w nowym się zrobi.
Możemy się z Kubą pobawić, nie? Kuba.
A buraki rosną. Wałeczki do wymiany.